Jeśli ten mecz pójdzie po ich myśli, mogą po nim wylądować na pierwszym miejscu w grupie. Kto będzie górą w dzisiejszym spotkaniu? Dziś gościmy na BVB Stadion Dortmund, arenie, na której kariera trenerska Jurgena Kloppa nabierała rozpędu. Może i dziś obejrzymy pokaz futbolu godny niemieckiej precyzji. Państwa komentatorami będą dzisiaj Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami ostatni, trzeci mecz fazy grupowej Euro 2024. Z pewnością oba zespoły będą chciały dać z siebie wszystko. Francja zmierzy się z naszą drużyną narodową. Mbappé będzie groźnie. Wybija piłkę z dala od bramki. Czas na skład reprezentacji Francji. Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców. Chwila, chwila, pachnie tu golem.
Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu. Przemysław Frankowski. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Gwizdek, rzut wolny dla Polski. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Griezmann. Dobrze go tam wypuścił. Aj! Teraz pięknie dobronił, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Teo przy piłce. Griezmann będzie groźnie. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają.
Zieliński. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Uwaga! Może strzelać! I zrobił to! On to zrobił! Pewnie umieścił piłkę w bramce rywali, a teraz to nie w uściskach kolegów z drużyny. Sędzia przerywa grę. Rozpoczną poszkodowani Polacy. Tomasz Kędziora. Nie dało się jedną stroną, to próbują drugą. Posyła piłkę w szesnastkę. Kiwior. Zieliński przyjmuje piłkę. Udane teraz zagranie do środka. O, przyjmuje teraz na siebie groźnie wyglądający strzał. Upamecano. Francuzi będą kontynuować grę. Dembele. Rabiot ma piłkę. No i po ataku zagrożenie minęło. Teraz centra do Lewandowskiego. Jeszcze mogą szukać dobitki. Chwilowo alarm można odwołać. Tchouaméni. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Lewandowski ma teraz piłkę. Uwaga, za chwilę może być bramka. I proszę Państwa, gol! Jeszcze jeden i uda im się wyrównać.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Mamy teraz wynik 2-1. Theo Hernandez. Theo Hernandez. Aurelien Tchouaméni. No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę. Theo Hernandez. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Wspaniała interwencja! To powinna być bramka!
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Tak, teraz dzięki wybiciu Kędziory zagrożenie minęło.
To musi być bramka! Gol! I mamy remis! Choć wydawało się, że nie unikną już porażki.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał. I to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
I ruszamy. Remisowy rezultat 2-2. Kylian Mbappé. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Przeniesienie teraz ciężaru gry na drugie skrzydło. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Kolo Muani. Adrien Rabiot. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Szansa, czy przełamie impas? Nie ma gola! Świetna interwencja! Mamy przechwyt. Rabiot ma piłkę. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Sędzia stosuje korzyść. Francuzi kontynuują akcję.
Gdyby ktoś włączył ten mecz niedawno, zobaczyłby w statystykach, że dzieje się tu sporo. Mam nadzieję, że obie drużyny nie zwolnią i do końca będziemy oglądać akcję za akcją.
Świetne, prostopadłe podanie. Musi to wykorzystać! Broni, tak! Ależ tutaj to wyciągnął. Zalewski.
Co za parada! Świetnie się teraz zachował golkiper. Rywale już myśleli, że obejmą prowadzenie.
Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. Uwaga, może być groźnie. A więc bramka! Kibice w siódmym niebie. Udało się objąć prowadzenie.
Powtórka dokładnie pokazuje kunszt strzelca i bezradność bramkarza. Piłka przeleciała nad murem i pięknym łukiem wpadła do siatki. Doskonale to sobie wymyślił zdobywca bramki.
Na tablicy wyników mamy 3-2. Theo Hernandez. Kylian Mbappe. Ponownie Mbappe. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Time teraz remis. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. I akcja zastopowana. Decyduje się na strzał. Co za interwencja! Slisz. Kiwior. Precyzyjna centra. Będzie gorąco. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Sędzia stosuje korzyść. Polacy wciąż przy piłce. Było mocno, ale i było niecelnie.
Zupełnie nieudane to uderzenie. Można powiedzieć, że oddał piłkę rywalom za darmo.
Adrien Rabiot. Aurelien Tchouaméni. Kolo Muani. Ousmane Dembele. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Drużyna Francji nadal w ataku. No a teraz niepotrzebna strata piłki. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Ale nie, akcja przerwana przez czujną obronę. Adrien Rabiot. Francja ma piłkę, sędzia nie gwizdże. Dembele przy piłce. Sędzia gwizdże faul na jednym z Francuzów. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Czyli już wiemy. W związku z przestojami mecz potrwa 2 minuty dłużej. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. I dopada do tej piłki. Popatrzmy. I gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie. Mają teraz dwie bramki przewagi.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
I po tej bramce jest 4-2. Dembele. Kolo Muani. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Dzisiaj przekracza wszelkie oczekiwania. Znakomicie się czuje na murawie, więc te strzelone bramki to może jeszcze nie koniec.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. No, można było to rozwiązać lepiej. Adrien Rabiot. Polacy, znowu to samo, prosta strata. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. A teraz sędzia zdecydował, że Francji należy się rzut wolny. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Bez problemu odbierają piłkę. Przemysław Frankowski. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Mają czego żałować po tym kontrataku. Prawie wszystko wyglądało w nim perfekcyjnie.
Ale od tego prawie zależy często wynik spotkania.
Przeniesienie teraz ciężaru gry na drugie skrzydło. Przemysław Frankowski. Lewandowski, będzie groźnie! No, świetnie obronione to uderzenie. I teraz ta centra z rogu zupełnie do nikogo. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. Zalewski. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Theo Hernandez. Kolo Muani. No i teraz strata piłki. Przed siebie, w pole karne. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Okazja, jak marzenie! Tak, ale się popisał Mbappé. No, pokazał teraz, dlaczego na takich zawodników trzeba zwracać szczególną uwagę.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Wznowili grę. Francja będzie chciała pójść za ciosem, jestem przekonany. Bednarek. Dobre podanie górą. Rywal bez problemu odbiera im piłkę. Zbyt czytelnie chyba, w każdym razie traci. Uwaga! Piotr Zieliński. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Mbappé. I piłka dla drugiej drużyny. Dembele adresatem zagrania. By tak interweniować w polu karnym, trzeba nie mieć układu nerwowego.
I próbuje Griezmann. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
Ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Będziemy mieli zmianę w zespole biało-czerwonych. I mamy kolejny rzut rożny. Wrzuca w okolice 11 metra. I nici z kornera. Wybija piłkę. Bartosz Slisz. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Strata. No, za to chyba jednak będzie kartka. Musi być, bo robiła się z tego okazja, którą faul drastycznie przekreślił. No nie wiem, chyba nie można się dziwić takiej decyzji. Zawodnik wiedział, co go czeka.
Tak, piłkarz już wcześniej usłyszał upomnienie, więc chyba miał świadomość, że kolejne zagranie tego typu zakończy się żółtą kartką. Mnie to nie zaskakuje.
Znajduje tam Kyliana Mbappé. Rywale przejmują piłkę. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Lewandowski. Szymański. Piłka znów u Zielińskiego. Robert Lewandowski. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Kylian Mbappé. Mbappé teraz przy piłce. Obiecujące zagranie przed pole karne. Gol! I mamy remis! Choć wydawało się, że nie unikną już porażki.
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. No i nic dziwnego, że się nie myli z takiej odległości. Ciężko jest nie trafić.
Jeszcze niedawno nie postawiłbym na nich złamanego szeląga. Uparcie dążyli jednak do wyrównania i dokonali tego. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Frankowski. Szansa Lewandowskiego. Pewnie łatwo obroniony ten strzał.
Strzelać głową to trzeba z głową, tak to nikogo nie zaskoczy.
Lewandowski ma teraz piłkę. Świderski piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Polacy z rogu. To jest dobra okazja, by zdobyć bramkę i uzyskać korzystny wynik. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. Głęboka ta centra z narożnika. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Ze skrzydła w szesnastkę. Przyjęcie pod presją, co zrobi? No i mamy rożnego po odbiciu piłki. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Zieliński przyjmuje piłkę. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Szansa na strzał. No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się podręcznikowo, wyglądał przy tym bardzo pewnie, zresztą nie tylko podczas tej interwencji.
Kiwior. 5 minut do końca. Wciąż mamy remis. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu.
Tchouaméni. I w końcówce Francuzi jeszcze będą mieli chyba jedną szansę. Może uda im się zdobyć zwycięską bramkę. I teraz rzut wolny przyznany Francuzom. Tam było przekroczenie przepisów. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Obronił, ale piłka w grze. Oj proszę, udana interwencja przy dośrodkowaniu. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. Strata, a dobrze się ta kontra zapowiadała. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. W takim miejscu mogą zaatakować. Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze. No i mocno teraz. Zdecydowane wybicie. Antoine Griezmann. Marcus Thuram. Jedenastka, proszę Państwa. Pewnie przegrają, jeśli stracą teraz gola, bo czasu pozostało naprawdę niewiele. Mogą ponownie wyjść na prowadzenie. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego. 4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Co zrobi sędzia? Za takie przerwanie obiecującej akcji często są kartki. Marcus Thuram. Uderzenie, ale prosto w mur. Świetne, filtrujące podanie. Świetnie, może być okazja. Gol! Proszę Państwa! Piłka wpada do bramki w końcówce meczu. Niesamowita historia. Gra w dziesiątkę nie powstrzymała pogoni. Za to kochamy futbol.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Niebywałe. Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom.
Szczęsny. Sędzia kończy spotkanie. Mają się z czego cieszyć. Tym meczem przyklepują awans do fazy pucharowej Euro 24 i to z pierwszego miejsca. To dla nich wymarzony start w turnieju.
Tak, solidny pierwszy etap dał im mnóstwo pewności siebie. W końcu wygranie grupy w tak trudnych rozgrywkach to nie lada wyczyn. Zobaczymy, jak zagrają w kolejnej fazie i czy przekują ten obiecujący początek.